W oszukańczych celach zjawili się bramini, heretycy z innych tradycji, wędrowni żebracy, nadzy asceci, królowie nagów i zły Mara wraz z orszakiem. Rzekli błogosławionemu: Błogosławiony, stawiliśmy się tu przed Tathagatą i teraz, gdy usłyszeliśmy tę dharmaparjaję, obyśmy osiągnęli ten rodzaj szczęśliwości, którym cieszy się Budda. Obyśmy się stali takim właśnie Tathagatą, arhatem, doskonałym i w pełni oświeconym Buddą tego świata. Rzekł błogosławiony: Otóż to, panowie, bez względu na to, z jakimi zamiarami przybyliście do Tathagaty, po wysłuchaniu Sanghaty Dharmaparjaji nagromadziliście umysł niezrównanego, doskonałego i całkowitego oświecenia. Skoro tak się stało, wkrótce będziecie w pełni i całkowicie oświeceni, doznacie niezrównanego, doskonałego i całkowitego oświecenia. Gdy błogosławiony wymówił te słowa, wszyscy heretycy z innych tradycji natychmiast osiągnęli stan powstrzymywania się i nie produkowali więcej zjawisk. Stali się również bodhisattvami dziesiątego poziomu i wszyscy ci bodhisattwowie unieśli się nad ziemię na wysokość siedmiu drzew palmira i złożyli w ofierze Tathagacie zdobne wieżami pałace uczynione z siedmiu cennych kruszców. Ukazywali również liczne cudowne emanacje i przejawiali nadnaturalne moce. Po czym, przebywając nad szczytem głowy błogosławionego, obsypywali Tathagatę kwiatami i medytowali na Tathagatę. Postrzegali również swe własne ciała jako Buddów. Setki tysięcy milionów boskich synów również obsypywały Tathagatę kwiatami i przemówili oni w te słowa. Wielkie jest osiągnięcie tego ascety Gautamy, wielkie jego królestwo. To opiekun tego świata. Osiągnął medytacyjną stabilizację. To mistrz, którego celem jest tworzenie innych mistrzów. Dzięki zręcznym środkom stopniowo wyzwala czujące istoty, takie jak te tutaj, z cyklicznej egzystencji. Przy pomocy nawet jednej, dobrze powiedzianej frazy jest w stanie wyzwolić całkowicie tak wiele istot z cyklicznej egzystencji. Na to Bodhisattva, wielka istota Bhaishajyasena, powstał z miejsca, przerzucił wierzchnią szatę przez ramię, ukląkł na prawym kolanie i ze złożonymi dłońmi zwrócił się do błogosławionego. Rzekł błogosławionemu: Błogosławiony, jaka jest przyczyna i jaki warunek, dla których te dzieci linii wypowiadają takie słowa, ukazują nadnaturalne moce i komponują pochwały na cześć Tathagaty. Rzekł błogosławiony: Słuchaj, dziecię linii, nie są to pochwały na moją cześć. Są to raczej pochwały ich własnych ciał, które ustanowione będą jako siedziba świętej Dharmy. Z ich ciał popłynie światło Dharmy. Będą ich wspierać wszyscy Buddowie po to, aby mogli się w pełni przebudzić w niezrównanym, doskonałym i całkowitym oświeceniu. A gdy już zostaną w pełni i całkowicie oświeceni, będą nauczać Dharmy. Wtedy Bodhisattva, wielka istota Bhaishajyasena, rzekł do błogosławionego: Tathagato, Sugata wyzwala całkowicie wiele czujących istot dniem i nocą, lecz sfera czujących istot pozostaje wciąż niewyczerpana.
Błogosławiony rzekł: Bhaisajyaseno, to dobrze, to bardzo dobrze, że przyszło ci do głowy, aby zapytać Tathagatę o tę rzecz. Bhaisajyaseno jest tak, posłużę się analogią. Był sobie raz pewien człowiek żyjący w wielkim dostatku i bardzo bogaty. Posiadał zboże, skarby i wielu podwładnych, służących, służące oraz robotników. Miał w dodatku wiele pól i ogrodów, pszenicę, jęczmień, ryż, fasolę, soczewicę i wiele innych zbóż. Gdy zasiał zboże na wiosnę, kolejna pora roku przyniosła mu obfity zbiór. Człowiek ten przechowywał oddzielnie rozmaite rodzaje zbóż i mając taki zapas, żywił się nim aż do następnej wiosny, podczas której znowu robił zasiewy. Podobnie Bhaisajyaseno, czujące istoty muszą wyplenić złą karmę pochodzącą z poprzednich uczynków, następnie zaś wyszukują sobie pola do zasadzenia zasługi i muszą stworzyć korzenie prawości. Gdy już je stworzą, będą gorliwie praktykować niosącą dobro dharmę. A doprowadziwszy dharmę do wzrostu, będą tworzyć radość i zadowolenie. Bhaisajyaseno z powodu tej radości i zadowolenia nie zmarnują się przez wiele tysięcy milionów eonów. Bhaisajyaseno, w podobny sposób bodhisattva, który raz powziął myśl o oświeceniu, nigdy się nie zmarnuje. Krótko mówiąc, osoba taka urzeczywistni wszystkie dharmy. Rzekł tamten: błogosławiony, jakie sny widzieć będzie bodhisattva, który powziął myśl o oświeceniu? Błogosławiony odparł: Bhaisajyaseno, bodhisattva, który powziął myśl o oświeceniu, zobaczy w swoich snach wiele przerażających rzeczy. Jeśli chcesz wiedzieć, dlaczego dzieje się tak, gdyż osoba taka oczyszcza swoją karmę. Czujące istoty o złej karmie nie potrafią wyeliminować niewyobrażalnego cierpienia, lecz bodhisattva, choć ma złe sny, nie lęka się. Rzekł tamten: błogosławiony, w jaki sposób przerażające rzeczy będą widoczne we śnie bodhisattwy, który obudził w sobie myśl o oświeceniu? Błogosławiony odparł: Bhaisajyaseno, będzie widoczny płonący ogień. Wówczas bodhisattva powinien wiedzieć, że płoną wszystkie jego złudzenia. Po drugie, Bhaisajyaseno, choć bodhisattva, który obudził w sobie myśl o oświeceniu, ujrzy wirującą wodę, nie przerazi się. Jeśli chcesz wiedzieć, Bhaisajyaseno, dlaczego dzieje się tak, gdyż osoba taka uwalnia się z pęt niewiedzy i to, co złe, oczyszcza się. Po trzecie, Bhaisajyaseno, bodhisattva, który powziął myśl o oświeceniu, zobaczy bardzo straszne rzeczy. Rzekł tamten: błogosławiony, jakie? Błogosławiony odparł: choć ujrzą swą ogoloną głowę, Bhaisajyaseno, nie ulękną się. Jeśli chcesz wiedzieć, Bhaisajyaseno, dlaczego dzieje się tak, gdyż osoba taka pomyśli: moje przywiązanie, gniew i niewiedza zostały zgolone. Zwyciężyłem cykliczną egzystencję wraz z jej sześcioma światami.
Miejsce takiej osoby nie jest w świecie piekieł, ani wśród zwierząt czy pretów. Nie jest wśród asurów, nie jest wśród nagów, nie jest wśród dewów. Bhaisajyaseno, bodhisattva, który obudził w sobie myśl o oświeceniu, odrodzi się w doskonale czystej krainie Buddy. Bhaisajyaseno w przyszłości, gdy nadejdzie czas, wszystkie czujące istoty, które dedykowały swe umysły oświeceniu, będą postrzegane jako posiadające wielkie oddanie. Bhaisajyaseno, choć spotka je pogarda, nie powinny utracić wiary ani się zniechęcić. Bhaisajyaseno, liczne są dharmy, których nauczałem, Bhaisajyaseno, przez kilka setek tysięcy miriadów milionów eonów, kiedy angażowałem się w gorliwe działanie. Lecz moja gorliwość nie miała na celu zdobycia bogactwa. Nie była skierowana na uciechy życiowe. Nie chciałem cieszyć się władzą. Bhaisajyaseno, działałem gorliwie, aby zrozumieć naturę zjawisk, lecz do momentu, w którym usłyszałem tę Sanghata Sutrę Dharmaparjaję, nie osiągnąłem niezrównanego, doskonałego i całkowitego oświecenia. Bhaisajyaseno, w dniu, w którym ją usłyszałem, stałem się całkowicie oświecony niezrównanym, doskonałym i całkowitym oświeceniem. Bhaisajyaseno, ta Dharmaparjaja jest najgłębsza. Słyszeć tę Dharmaparjaję to rzadkość. Bhaisajyaseno, powstawanie Tathagatów jest również rzadkością. Bhaisajyaseno, ci, którzy przylgną do tej Dharmaparjaji, również są najwyższą rzadkością. Wszyscy ci, którzy słyszą tę Dharmaparjaję, zostaną w pełni i całkowicie oświeceni, doznają niezrównanego, doskonałego i całkowitego oświecenia. Bhaisajyaseno. Przez tysiąc eonów wykroczą poza cykliczną egzystencję, osiągną doskonale czystą krainę Buddy, zrozumieją również dogłębnie wygasanie i ścieżkę. Zostaną dobrze wyposażeni, aby dogłębnie poznać źródło. Zostaną dobrze wyposażeni, aby dogłębnie poznać miejsce zasługi. Zostaną dobrze wyposażeni, aby dogłębnie poznać miejsce zasługi i wygasanie. Bhaisajyaseno, czemu zwie się ono wygasaniem? Bhaisajyasena rzekł. Błogosławiony, znaczenie jest takie, że jest ono miejscem dharmy. Spytał błogosławiony Bhaisajyaseno, czym jest miejsce dharmy? Rzekł mu tamten. Błogosławiony dharmą zwie się entuzjastyczny wysiłek, czuwanie nad etyką oraz etyki posiadanie. Zwie się to skarbnicą dharmy. Błogosławiony, oto powstawanie skarbnicy dharmy. Rzekł błogosławiony. Bhaisajyaseno, to dobrze, bardzo dobrze, że przyszło ci do głowy zapytać Tathagatę o tę rzecz. Rzekł mu tamten, w jakim celu w tym świecie pojawiają się Tathagatowie? Odparł błogosławiony. Bhaisajyaseno, ci, którzy są wielce uczeni i mają wielką wiedzę, znają pojawianie się Tathagatów.
Gdy znają pojawianie się Tathagatów, wiedzą, że pojawianie się Tathagatów jest źródłem szczęśliwości. W czasie, gdy w tym świecie pojawiają się Tathagatowie, czujące istoty znają wszystkie dharmy. Dzięki zręcznym środkom znają wszystkie dharmy, znają światowe i nadprzyrodzone zjawiska, znają światową i nadprzyrodzoną mądrość. Rzekł tamten, gdy urzeczywistnią mądrość, jakiej nirwany poszukują. Rzekł błogosławiony Bhaishajyaseno, gdy już dogłębnie zrozumieją dharmę, posiadają dogłębne zrozumienie dharmy. Bhaishajyaseno, gdy już poznają świętą dharmę w skondensowanej formie, powstaje pierwsze osiągnięcie. Utrzymując dharmę w umyśle, dokładnie tak jak słyszeli, posiadają dharmę. Bhaishajyaseno, jest tak, posłużę się analogią. Pewien człowiek zaczął się trudnić kupiectwem, wziął wielki ładunek złota, który dźwigało tysiąc mężczyzn i wyruszył, aby czerpać z niego zyski. Rodzice mówią mu: synu, słuchaj, weź ten ładunek tysiąca złotych monet i dobrze go przechowuj. Przechowuj złoto należące do nas i do innych. Kupiec zabrał całe to złoto i gdy minął miesiąc, roztrwonił je. Gdy już go nie było, mężczyzna zreflektował się i stał się bardzo nieszczęśliwy. W sercu poczuł wielki ból agonii. Wypełniała go skrucha i wstyd i unikał swego domu. Jego rodziców doszły o tym słuchy i byli zrozpaczeni. W sercu czuli wielki ból agonii i podarli na sobie szaty. Ten zły syn narodził się w naszym domostwie i zniszczył cały nasz dobytek, aby siebie utrzymać. Był dla nas bezużyteczny i przyniósł nam cierpienie. Przez niego będziemy musieli iść do kogoś na służbę. Tak lamentowali. Jego rodzice umarli z rozpaczy. Słysząc o tym, że jego rodzice wpadli w rozpacz i zmarli, syn także wpadł w rozpacz i zmarł. Podobnie jest Bhaishajyaseno, gdy Tathagata udziela wyjaśnień. Ci, którzy nie mają wiary w moje nauki, tracą nadzieję i w chwili śmierci odchodzą z wielkim bólem agonii w sercu. Tak jak tamci rodzice, którzy wpadli w rozpacz i cierpieli przez złoto, a serca ich przeszył wielki ból agonii z powodu utraconego złota, które było własnością ich oraz innych ludzi. Bhaishajyaseno. Ci, którzy nie mają wiary w moje nauki, w chwili śmierci cierpią wielkie męki i płaczliwie lamentują. Mają bolesne odczucia, zmarnowali zasługę, którą uprzednio stworzyli, a później nie zatroszczyli się o stworzenie nowej, tej, która wiąże się z dobrą krainą. Mając w sercach tak wielki ból agonii, w tym czasie i w takiej chwili, ujrzawszy niegasnące, okrutne miejsca swych narodzin w piekle i między zwierzętami, widząc miejsce odrodzeń w świecie jamy, w momencie śmierci tak pomyślą, kto będzie moim opiekunem, abym nie ujrzał tych światów piekielnych, zwierzęcych, pretów i jamy, abym nie doświadczał tego bólu.
Rodzice jego tak mu powiedzą: o dziecko, wielka i przeraźliwa rzecz, ta choroba, nie do pokonania. Jak to być może? Choć umierający boją się choroby, w twoim wypadku, synu, nie ma śmierci. Od lęku i grozy choroby zostaniesz wyzwolony. Moja świadomość gaśnie, moje ciało jest zniszczone. Wszystkie członki mnie bolą. Zbliżam się do śmierci. Oczy nie widzą, uszy nie słyszą. Nic również nie dociera do mego nosa. Moje ciało nie przetrwa dłużej. Każda część ciała dotknięta jest bólem. Jestem jak drzewo, bez umysłu. Mów mi, że śmierć mnie nie dosięgnie. Proszę cię, matko, pocieszaj mnie. Rzekła mu matka: synu, nie wolno ci tak mówić. Nie strasz mnie w ten sposób. Skoro twe ciało dotknęła ta niemoc, zobaczysz różne rzeczy. Syn na to: lecz nie widzę żadnej u siebie niemocy, żadnej choroby, żadnego bólu. Widzę jedynie nieznośną śmierć. Zniszczone będzie to kochane ciało. A skoro ujrzałem całe moje ciało dot- dotknięte tym cierpieniem, do kogo zwrócę się po schronienie? Kto będzie moim opiekunem? Rzekli mu rodzice: synu, być może jest to kara bogów, lecz jeśli uczynisz bogom ofiary, na pewno wyzdrowiejesz. Powiedział syn: cokolwiek może mnie uzdrowić, proszę was, zróbcie to. Idźcie czym prędzej, śpieszcie się i wypytajcie, proszę duchownego. Na to rodzice stanęli przed ołtarzem Boga i ofiarowali mu kadzidło. Później duchowny ofiarował kadzidło i rzekł, co następuje. Bóstwo was karze, musicie uczcić tego dewę. Złóżcie mu ofiary, zabijcie trzodę, zabijcie też jakiegoś człowieka, a wtedy syn wasz wyjdzie z tej choroby. Rodzice na to pomyśleli, lecz jesteśmy biedni, cóż mamy robić? Jeśli nie przebłagamy dewy, nasz syn umrze. Lecz jak mamy go przebłagać, skoro jesteśmy biedni i skąd weźmiemy ludzką ofiarę i trzodę? Mając takie myśli, pośpieszyli do domu. Wzięli kilka rzeczy ze swego dobytku i poszli je sprzedać, aby mieć za co kupić trzodę. Potem zwrócili się do pewnego człowieka. Panie, byłoby dobrze, gdybyś zechciał nam pożyczyć nieco złota, a zwrócimy ci w ciągu dziesięciu dni. A gdyby nam się nie udało zwrócić tego długu, zgadzamy się być u ciebie służącymi i pracować. Tak rzekli, a potem dwoje tych ludzi poszło ze złotem, by kupić człowieka. Tych dwoje kupiło człowieka, lecz ten nie wiedział, że ma być zabity. Rodzice byli zmieszani, nie powrócili do swego domu. Zamiast tego udali się przed ołtarz i rzekli duchownemu: szybko czyń ofiarę. Zabili potem własnoręcznie trzodę i zabili owego człowieka. Wówczas duchowny, chcąc złożyć ofiarę, rozpalił ogień i wtedy Dewa zstąpił na ziemię i oznajmił: przyjmuję waszego syna. Rodzice bardzo się uradowali.
Najważniejsze, że syn zostanie wyleczony, możemy zostać nawet służącymi, rzekli. Złożywszy ofiary bóstwu, wrócili do domu, a gdy tam przybyli, zastali swego syna nieżywego. Cierpieli obydwoje rodzice, byli w głębokiej rozpaczy, a serca ich przeszywał ból agonii. Gdy ich nadzieje zostały pogrzebane, zmarli na miejscu i biorąc ich za przykład, Bhaishajyaseno, nie należy zadawać się z nieprawymi przyjaciółmi. Rzekł tamten, błogosławiony, czy mogę zapytać, gdzie odrodziły się tamte czujące istoty? Błogosławiony odparł, milcz, Bhaishajyaseno, nie pytaj mnie. Rzekł tamten, pytam błogosławiony, pytam Sudżato. Błogosławiony odparł, na taką okoliczność, Bhaishajyaseno, matka odrodziła się w wielkim piekle lamentów. Ojciec odrodził się w wielkim piekle zwanym piekłem miażdżenia. Syn odrodził się w wielkim piekle zwanym gorącym piekłem. Duchowny odrodził się w wielkim piekle Awici. Rzekł tamten, błogosławiony, gdzie odrodził się tamten niewinny człowiek? Jak wyglądało jego przyszłe życie? Błogosławiony odparł, Bhaishajyaseno, tamten niewinny człowiek odrodził się pośród bogów w niebie trzydziestu trzech. Rzekł tamten, błogosławiony, jaka była przyczyna, dla której tamten człowiek zyskał szczęśliwość równą boskiej, odradzając się pośród bogów w niebie trzydziestu trzech? Błogosławiony odparł, słuchaj, Bhaishajyaseno. Tamten człowiek w chwili śmierci miał umysł przepełniony wiarą w Tathagatę i powiedział wtedy, kłaniam się Buddzie. Bhaishajyaseno, dzięki temu korzeniowi zasługi doświadczy on szczęśliwości dewów trzydziestu trzech przez sześćdziesiąt eonów. Przez osiemdziesiąt eonów będzie pamiętał swoje poprzednie żywoty. Życie po życiu będzie uwolniony od zgryzoty. Gdy się tylko urodzi, zgryzoty będą od niego odsunięte. Tamte czujące istoty nie są w stanie w pełni pokonać swych nieszczęść. Rzekł tamten, błogosławiony, jak wszystkie czujące istoty mogłyby w pełni pokonać swe nieszczęścia? Błogosławiony odparł, Bhaishajyaseno, muszą kultywować wysiłek. Rzekł tamten, błogosławiony, jaki wysiłek kultywować? Błogosławiony rzekł, Bhaishajyaseno, słuchaj. To, co zwie się wysiłkiem, jest demonstracją rezultatów. Jest następująco. To, co zwiemy rezultatem wkroczenia w strumień, jest miejscem owego wysiłku. To, co zwiemy rezultatem niepowracającego, jest miejscem owego wysiłku. To, co zwiemy rezultatem stanu arhata oraz wygaśnięciem, które jest stanem arhata, jest miejscem owego wysiłku. To, co zwiemy rezultatem Pratyeka Buddhy oraz poznaniem rezultatu Pratyeka Buddhy, jest miejscem owego wysiłku. To, co zwiemy rezultatem bodhisattwy i miejscem oświecenia, jest miejscem owego wysiłku. Bhaishajyaseno, oto co zwie się miejscem wysiłku.